Siemanko, ja jestem tritsus, witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Brawl Stars na naszym kanale. Słuchajcie, jest dzisiaj razem ze mną Panda. Siemano, stary. Elo.
Cześć wszystkim.
Słuchajcie, jeżeli ktoś go jeszcze nie zna, no to to jest topowy polski gracz, zresztą sam się możesz w sumie przedstawić moim widzom.
Więc gram w Brawl Stars już ponad dwa lata. Yy, najwyższe miejsce to miałem pierwsze miejsce w Polsce i trzysta na świecie. Aktualnie jestem trzydziesty, bo w tym sezonie mało grałem.
Aha, ja nie mogę. W każdym razie, patrzcie, pierwszy raz widzę w ogóle trzydziestą rangę. Maksymalna to jest trzydziesta piąta na postaci teraz, tak?
Dokładnie.
Ile to jest pucharków? tysiąc pięćset, trzydziesta piąta.
Tyś- tysiąc dwieście pięćdziesiąt.
Ja nie wiem, jak to jest w ogóle możliwe, żeby coś takiego nabić. W każdym razie dzisiaj zrobimy sobie tak jak zwykle, będziemy grać sobie w tryb duo. Zobaczymy, może dostanę jakieś tipy od najlepszego gracza tutaj w Polsce. Kupimy sobie skiny, ponieważ jak wiecie, kompletuję sobie teraz po prostu skiny i będziemy po kolei grać postaciami właśnie, do których będę kupował skin. Na początek weźmiemy sobie skin do Colta, a wy tymczasem zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i możecie też wpaść na kanał Pandy, z którym nagrałem odcinek Master Killa. Jest to w karcie w prawym górnym rogu, możecie sobie obczaić, jak mi słabo w porównaniu do niego poszło. No dobra, w każdym razie zmieniam teraz na Colta i możemy sobie pocisnąć duoska. E, dobra, to mam...
Dobra, to ja może wezmę sobie kruka.
Okej. Dobra. Ty tym krukiem to się pewnie czujesz, widzę. Lubisz, to twoja ulubiona postać, czy co?
No to podoba mi się ten skin.
A, no to rozumiem.
Kozacki jest.
To jest ten za te takie specjalne... Jak to się nazywa w ogóle?
Star Pointsy, tak.
Star Points, no właśnie. Ile to? dziesięć tysięcy kosztowało?
dziesięć tysięcy, no.
O, nie, nawet tyle nigdy nie zebrałem. Ile teraz masz?
No ja teraz mam dwadzieścia dwa tysiące.
Co, to zbierasz ten, na ten najdroższy za pięćdziesiąt koła teraz?
Może kupię, jeszcze nie wiem.
O nie, ja się tutaj w ogóle wysypałem, w ogóle muszę, dobra, skupiamy się ludzie już na graniu w tym momencie, a nie na takim gadaniu cały czas. No ale na szczęście czuję się pewnie, bo, bo gram z najlepszym graczem, prawda, więc e, no dobra. W ogóle spodziewajcie się odcinku z Admirosem, bo właśnie do mnie przyjechał godzinkę temu, więc także będą odcinki codziennie o siedemnastej na naszym kanale, dobra. E, to...
Zrobiłem szelkę.
O, gratki. Tutaj El Primo jakieś widzę.
No, sześć ma.
Kurcze!
Laga? Okej.
Jak w opór słabo gram, ja nie mogę. O nie, tutaj jeszcze ta Piper, ja za osiem sekund będę, nie wiem, czy tego da się uniknąć w ogóle. Masz ulta?
Patrz.
<gasps> Uuu, co zrobił? Ja nie mogę, epickie, dobra, już jestem. A bo o, to jest team ci dwaj, kurczę. To jeszcze go, o nie, tutaj bankomat sobie chodzi jakiś.
<laughs> osiem bit.
Ty, jak ja w opór nie umiem grać w porównaniu do ciebie, dobra. <laughs> A bo ty masz dwudziestą czwartą rangę w ogóle i nam dobiera spoza mojej ligi chyba osoby. E, jeszcze cztery drużyny są.
W ogóle co ja robię w tej grze? Już dawno tak dobrze mi nie szło.
No.
Dwa razy uniknąłem. O, prawie mam tego. Prawie mam lipa.
Ale to typowo. Oj! <laughs> Ta, zostawić mnie na tej grze, dobra. <laughs> Zagrajmy sobie może jeszcze jedną. Tą samą postacią sobie chcę jeszcze raz zagrać, bo nie wiem, Coltem w ogóle mam jedenastą rangę, w ogóle nim nie grałem, niezbyt lubię Colta, jak mam być szczery.
Ja też właśnie nie lubię Colta.
No, nie wiem, te, teraz po prostu jeszcze wyszedł ten eight bit i to, nie wiem, trudno się gra na te nowe postacie trochę Coltem. Ale niektórzy lubią. Piszcie, czy lubicie grać Coltem w komentarzach. Dobra. E, tutaj jeszcze jakiś Crow.
Ja ośmiu bita akurat lubię. ośmiu bit jest kozacki według mnie.
No, eight bit jest spoko, fajną, fajnego ma ulta w sumie. Czy tam super moc, nie wiem w sumie jak na to się mówi.
No, ulta ma spoko.
Dobra, e, to tutaj... Kurczę, nie zebraliśmy żadnego cubesa. Dziwna jest ta mapka.
No, nowa jest.
Właśnie tak mi się zdawało, że nigdy na niej nie grałem. O nie, dobra, o, udało się. Dobra. Udaje się tutaj uciekać. Okej, może... Może uda się Crowa dorwać. Gdzie on jest? O, nie udało się.
Kurde, tu są dwa teamy koło mnie.
No właśnie, ja teraz sobie... Nie wiem, chilluję tutaj. Biegam sobie i tyle.
O.
Ale bez kitu nie mamy cubesów, a oni mają siedem tamci.
Chyba go...
O co tutaj chodzi? O!
O nie, ale dostałem strzała.
No. Dobra. Eee, chwila, nie, nie ma takiego kąta, żeby go trafić. O, dobra, dobra. O nie! Dobra, dosta- dostają, ja mam ulta.
O nie, ale mnie trafiło. Akurat się wychyliłem. Kurde. osiem sekund i jestem.
Dobra.
Mam ulta jak coś.
Spoko, spoko, powinienem przeżyć. Dobra.
Dobra.
O, tutaj. O! Dobra, jesteś. Gdzie jest ta Piper? A, tutaj. O nie. Co oni tutaj robią?
Co tu jest team?
Bez kitu, ja też tego nie czaję kompletnie. Wszyscy się tutaj naparzają, a zaraz będzie środek i to nie będzie najfajniejsze dla nas.
<laughs> No, to będzie śmiesznie wtedy.
No. Bez kitu, ja nie wiem, czy tutaj są takie dobre postacie na daleko, jak myślałem. O! Ty, skoczyła do nas!
No, myślałem, że przeleci akurat przez ścianę.
Ja też! Miałem nadzieję. O, tutaj tamten. Tamten...
Dobra.
Ja mam ulta w opór.
Nie! Czemu ja zmarnowałem ulta?
Dobra, rozwaliłem ją.
Ładnie.
Okej.
O nie.
Nie, chyba umrzesz. Chociaż, dawaj bula. Ładnie.
O nie, zmarnowałem ulta!
Nie.
Ja nie mogę, jakie to było bliskie, ale dobra, ładna runda, ja nie gram już więcej tym Coltem, ale dobra, udało się, w miarę się udało, nie było najgorzej.
No, to było ładne, to było ładne. Łapeczkę w górę zostawcie dla Tritsusa.
Wow. A, tak, poproszę, dobra, teraz El Primo, El Rudo Primo, jaki brzydki skin, no ale dobra, jak kompletujemy wszystko, to wszystko. Ja czekam ogólnie na tego Sharka Leona. Ja nie mogę się doczekać, kiedy on wejdzie. Pierwszy skin do Leona.
No, ja też go od razu kupuję, jak tylko będzie.
Chyba, chyba po prostu każdy w Polsce go kupi, tak mi się zdaje. Będziecie mieli filmów od youtuberów piętnastu pewnie, że kupili Sharka Leona. Dobra, gdzie jest El Primo? Tutaj. E, dobra, tu... Okej, nasz nowy skin. Dobra. Sz- Szczerze, El Primo może nie być aż taki zły na tej mapie. Jak widzę...
No, może być spoko.
No, bo tutaj się tak naprawdę opłaca kampić, póki te wszystkie piperki nie zostaną wyeliminowane, potem się zawęży krąg i można sobie cisnąć.
No, dokładnie.
Dobra. Eee, okej. Nie, ale też liczę na jakiegoś, na jakiegoś wina ogólnie. Powinno się udać. Obydwa jesteśmy tak wolni. <laughs>
<laughs> No, a ja jeszcze wolniejszy od ciebie.
Dobra, tutaj jest ta Shelly.
Tak.
A. Dobra, zbiorę nam Cubesa.
Kurde, słabo, że nie dobiliśmy jej.
No.
Ej, rzucę ci tego ulta, dawaj.
Dobra.
Może uda ci się tam wejść do niej.
O nie, mam laga! Kurczę. E, dobra. Może udać się tutaj przetrwać przez chwilę. O. Wow. Wow. O nie!
Nie, no sekunda.
Sekunda. Ej, ej, jestem!
Aha, bo ja mam tego Star Powera.
A ty masz Star Powera, co?
Co? Dawaj, skacz.
Udało się, dobra, dobra, <laughs> porobieni!
Co?
Co się stało?
Ej, co ja już miałem odkładać telefon, bo ten, a ja się respię, nie?
No, bez kitu. Ej, nowy Star Power do ośmiu bita jest przekozacki. Robiłeś już o tym odcinek?
Ej, nie, nie robiłem, bo go kupiłem dopiero co.
Ej, bez kitu, powinieneś, nie wiem, powinieneś w opór nagrać o tym aż film. Dobra, co... A tutaj kolejna Shelly. Kurde, ale ciekawe, czemu akurat do tej postaci zrobili takiego, że się respi.
Nie wiem, ale w ogóle kozak. Ej, dobra, dwieście H P, dwieście H P ma.
No, dobra. O nie! O nie!
O.
O nie! O nie! O nie, ja, po mnie, po mnie, po mnie, po mnie, no.
Dobra, zabiłem go.
O nie, czemu ona tak szybko?
B B dziesięć.
Co się stało? LOL!
No, naprawdę.
Aaaa! Kurczę.
Ej, straszna jest ten, rozpierducha na tej mapce, szczerze mówiąc.
Ej, dobra, próbuję jeszcze raz, bo ten Star Power nas normalnie uratował.
Tak, to było mega, mega O P, dobra. Ja kupuję kolejnego skina, tym razem do Shelly i no, Shelly, po, Shelly to jest zawsze dobry wybór. Nie ma tak, żeby nie było.
To była naj-, najlepsza akcja tego odcinka, to chyba będzie.
No, bez kitu. W sumie ja bym sobie ją ulepszył, ale nie mam pieniążków, ale jest ta oferta. Więc dobra, możemy sobie w takim razie kupić teraz ofertę, wy w zamian za to zostawcie, słuchajcie, łapkę w górę, a z okazji, że zgramy z takim dobrym graczem, to kupujemy sobie ofertę za pięć dyszek w tym momencie i od razu ulepszymy Shelly, żeby tutaj nie, nie przynosić wstydu, żeby ona była do, po prostu mocna. Dobra. sto monet, dobra, jakieś megaboxy, ale, ale w sumie co nam się może trafić z megaboxa poza Star Powerami jakimiś. Powinni więcej postaci wprowadzać według mnie do Brawl Starsa. Dobra. To tak, ulepszmy sobie w takim razie Shelly. Ty, na dziewiąty mogę ją ulepszyć. Nie, dobra, jeszcze nie.
O, to ładnie.
Wezmę na ósmy. Dobra, i ciśniemy w takim razie sobie. Dobra. Ej, nie, teraz jak nie wygramy, to się zdziwię, szczerze mówiąc.
No, ale ciężko idzie troszkę.
To, nie, no mówię ci, to jest ta mapa, jest bardzo, bardzo dziwna. Mega ciężko mi się na niej gra. A ogólnie nie jestem zbytnio fanem duo, głównie gram e, oblężenie, jak, jak jest tylko dostępne.
Mhm.
No ale aż tak słabo to zazwyczaj nie idzie. Z Hadesiakiem ostatnio właśnie wygrywaliśmy wszystko, a teraz weszła ta mapka i masakra. Dobra, zobaczymy. Gdzie są ludzie? Ej, ale mamy dużo tych.
O, <laughs> już się znalazła trójka.
No. Trójka szczęśliwców.
Tego El Primo ja bym sobie pobijał.
Dobra, tutaj. Okej. Tu. O kurczę. O, dobra.
Ale porobił.
No, w opór. A.
No prawie go dosięgam.
No.
Za wolny jestem.
No, ale no, bardzo jest wolny ośmiobit. Najwolniejsza postać w końcu w grze. O, o, tutaj drużyna.
No tu, tu kampi Mortis.
Tutaj jakaś Shelly.
Mortis Shelly.
Dobra. Okej.
Ta Shelly leży.
O, dobra, kozacko. Ten Mortis.
Dawaj go z drugiej strony, z drugiej strony rzeki idź.
Dobra. Ale go zaszliśmy. O. A, wycwanił się chyba. Chyb, chyba, że nie. A! No co za jazda!
No co?
I znowu ta Shelly się zrespiła. O, miała ulta.
Ta, dawaj, dawaj z dwóch stron znowu.
Dobra.
Ładnie.
Po, poszedł. Pięć cubesów.
Kurde, Leon dziesięć.
Leon ma dziesięć! Co to ma być w ogóle?
Jeszcze zniknął, dawaj, stoimy koło siebie, żeby do nas nie podszedł.
No. A, już się pojawił. Tyle dobrze. Eee, Okej, ta...
O nie.
Ej, oni leżą. Dobra, zabiłem.
Dobra, ja mam ulta w razie czego. Więc jak to...
Rzucam tu jeszcze raz.
Dobra. Okej. Leon, ej, Leon zniknął. Leon zniknął.
No, stój ko mnie, stój ko mnie.
Dobra.
Żeby nas tu gdzieś... O.
O, dobra, tu jest. Ała.
Dobra, rzucam ulta. Dawaj, wjeżdżaj na niego ultem.
Dobra, dobra, dobra. O, nie- co ja zrobiłem?
Kurde.
Dobra, wy, wy, wygrane.
Jest, dobra.
O, co za stresik.
Udało się wygrać.
Dobra, udało się. W końcu jest zwycięstwo, więc gramy, ludzie, teraz jeszcze jedną, ostatnią rundkę. Zobaczymy, czy uda też nam się wygrać. Brock to jest druga postać, którą jestem mega kiepski. No ale dobra, może, może się uda. Plażowiec Brock, bardzo fajny skin z, e, oczywiście z rekinem. Dobra, prawie jak do Leona, prawda? E, z- zróbmy clickbait.
Dokładnie.
Mam pierwszy w Polsce skin do Leona. <laughs> Dobra, to tak. Raz sobie go ulepszmy i można w takim razie cis... <gasps> Nie, nie, ten skin. Dobra. E, Okej, chciałem wytestować, bo już do Shelly nie wziąłem. Dobra, pyk.
Dobra.
Kozacko.
<clears throat> Zostaję przy ośmiu, bo nam ładnie im idzie.
No, mega kosisz tym ośmiu bitem. Ale w opór, który jesteś na świecie tym ośmiu bitem? Chyba niewiele osób ma aż tyle punktów nim.
Yy, top tysiąc jestem chyba.
Co? To ile ludzie mają pucharków?
O, po tysiąc dwieście już mają.
Ja nie mogę. To jest tak niemożliwe dla mnie po prostu.
Mamy już cztery cuby, nice.
No, mega nieźle.
Leon tu jest. I...
Poza tym, że mam lagi teraz, to jest git.
Nie.
O nie.
Ale respię się.
A, no tak. Ej, w opór zapominam o tym.
Ja też.
Bo ja zacząłem uciekać, a można było tak naprawdę ich dorwać. Kurde.
Cały czas o tym zapominam, bo to jest dla mnie w ogóle nielogiczne, żeby umrzeć i już żyć, nie?
Aha, no.
Zawsze trzeba czekać.
O nie.
No i super. Już teraz nie, nie zrespię się drugi raz.
A to jest tylko, tylko raz na grę?
Raz, no.
Lepsze to niż nic. Ale ej, w opór wtedy pod koniec też byśmy się zrespili chyba.
Tak.
Showdowna wtedy. Dobra, tutaj przegra... O! A, dobra, już się zrespiłeś. Ja... O!
Nie.
O!
No prawie.
Wow!
No co?
Pra... Jakie bliskie, dobra. Chwila, zagrajmy sobie w takim razie jeszcze jedną. E...
Ale trzecie miejsce. Zero.
No, nawet... Dobra, nie, nawet nieźle, nawet nieźle. E, chwila, kim by tutaj pograć jeszcze? Kto jest tutaj dobry na tej mapce? Tak się zastanawiam. Może, może spróbuję jeszcze raz Barleyem. Ja się Barleyem czuję nawet pewnie. Dobra, ostatnia rundka. E, wy pamiętajcie, żeby sprawdzać sobie tutaj kartę w prawym górnym rogu. Kanał Pandy i moją playlistę wszystkich odcinków. Także na Instagrama was zachęcam, żeby wpaść. No ale dobra, teraz się skupmy już, żeby nie zrobić wstydu na ostatniej gierce. Dobra.
No. Może wina kolejnego uda nam się zrobić.
No, to by było mega fajne. O, tutaj Tick będzie rzucał w nas. Trzeba uważać, na osiem bita w opór dobre są postacie typu Tick w sumie. Bo nie ma zbytnio możliwości manewru.
No. I Piper też.
No. A tutaj Piperka jest, ale chyba tylko jedna. O, dobra. Oni będą tutaj szli. Ten po to...
Nie no, prawie...
Wow! Dobra, tego, tego bo już nie ma. Ach, mówiłem, mówiłem, dobra. Epicko.
Ej, ty możesz tu stać i rzucać w nich.
No. Mega dobre. Eee, o ile to zwiększa? Na każdej postaci o sto, czy jakoś ten, procentowo? Chyba procentowo.
O ileś procent, ale nie pamiętam ile.
O.
Kurde, muszę się schować.
Wow, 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 wow. Ten kruk tutaj. <gasps> A, ty będziesz żył, ty będziesz żył, no.
Ej, dobra, ja się respię, respię się. No. To jest, to jest mega.
<laughs> No.
To jest najlepszy star power w grze.
Strasznie trollowe to jest.
Obijasz kogoś do tysiąca, umierasz i respisz się i go dobijasz.
Aha. A szybko bardzo się respisz w dodatku.
No.
Instant, dobra. Tutaj, jak ich ciężko jest tra- O nie, o nie.
Będzie skakał chyba.
Chociaż raz rzucić. Kurde. No, ja za dziesięć sekund dopiero jestem. Oh man. Ej, ten kruk mega dobrze gra. O nie, wielkie starcie mamy. Co?
Dawaj, kruka.
Tego poko te... O nie! Jak się uleczył, typo. Ach, dobra.
Co?
Dobra, drudzy, ale i tak, i tak nieźle. Słuchajcie, ja tymczasem dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już jutro w kolejnym odcinku o godzinie siedemnastej. Chociaż nie, to jest piątek, to jutro widzimy, jest sobota, więc widzimy się o dziesiątej rano. Subskrybujcie mój kanał, subskrybujcie kanał Pandy. To było na tyle. Na razie.
Cześć.